Czy słyszałeś kiedyś o siedemdziesięciu dwóch tysiącach aniołów, którzy byli gotowi wkroczyć do akcji na jedno słowo, ale nigdy nie zostali wezwani? Biblia wspomina o ukrytej armii aniołów, a ich misja może być o wiele potężniejsza niż nam się wydaje. W Ewangelii Mateusza dwadzieścia sześć pięćdziesiąt trzy, gdy Jezusa aresztowano, powiedział: Czy myślisz, że nie mógłbym poprosić Ojca, a On natychmiast przysłałby mi więcej niż dwanaście legionów aniołów? Jedna legia rzymska to około sześć tysięcy żołnierzy, więc dwanaście legionów to siedemdziesiąt dwa tysiące. Potężnych aniołów gotowych do walki. Ale tu pojawia się tajemnica. Dlaczego Jezus nie wezwał ich na pomoc? Zamiast wezwać aniołów, pozwolił się pojmać i dobrowolnie poszedł na krzyż. W Ewangelii Jana dziesięć osiemnaście Jezus mówi o swoim życiu. Nikt mi go nie odbiera, lecz ja oddaję je z własnej woli. Mam moc je oddać i mam moc je znów odzyskać. Jego misją nie było walczyć, ale oddać swoje życie, by zbawić świat. Ci aniołowie, ta niebiańska armia, stali w ciszy, w gotowości obserwując, jak Syn Boży idzie na krzyż, ale być świadkami największego aktu miłości w historii. Ich zadaniem nie było interweniować. Pismo Święte mówi też o aniołach jako sługach Boga. W liście do Hebrajczyków jeden czternaście czytamy: Czyż nie są oni wszyscy duchami służebnymi, posłanymi do pomocy tym, którzy mają odziedziczyć zbawienie? Psalm dziewięćdziesiąt jeden jedenaście mówi: Albowiem swoim aniołom polecił o tobie, aby cię strzegli na wszystkich twoich drogach. I nawet dziś aniołowie Boga nadal działają, chronią, prowadzą i są gotowi na to, co nadejdzie. Możesz ich nie widzieć, ale duchowa walka naprawdę trwa, a armia niebios czuwa, czekając na ostatni rozkaz. Wierzysz, że aniołowie wciąż działają w ukryciu? Jeśli tak, napisz Amen i podziel się tym przesłaniem, by przypomnieć innym, że nawet jeśli ich nie widzimy, niebiańska armia jest zawsze blisko.